Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Agnieszka Kolbuch-Wągiel i jestem adwokatem, partnerem w kancelarii IPSO LEGAL i witam się z Wami 14 grudnia. Pora zatem otworzyć 14. okienko w kalendarzu adwokatowym, a w 14. okienku w kalendarzu adwokatowym mamy rejestr zgłoszeń wewnętrznych. Wczoraj opowiadałam Wam o tym, w jaki sposób można dokonać takiego zgłoszenia wewnętrznego i w jaki sposób te zgłoszenia wewnętrzne są rozpoznawane. Natomiast dzisiaj opowiem Wam o obowiązku, który będzie nałożony na każdego pracodawcę zobowiązanego do wdrożenia regulaminu zgłoszeń wewnętrznych. Taki pracodawca będzie musiał prowadzić rejestr zgłoszeń wewnętrznych, czyli po prostu taką agendę tego, jakie zgłoszenia wpłynęły u danego pracodawcy. Takiego wpisu do rejestru dokonuje się na podstawie zgłoszenia dokonanego przez sygnalistę i w rejestrze zgłoszeń wewnętrznych powinny znaleźć się następujące informacje. Po pierwsze jest to numer sprawy, po drugie to jest przedmiot naruszenia, czyli opisujemy, co dokładnie, jakie naruszenie prawa zgłosił sygnalista. Po trzecie to jest data dokonania zgłoszenia, informacja o podjętych działaniach następczych, a także data zakończenia sprawy. Tu jest bardzo ważna kwestia. W takim rejestrze zgłoszeń wewnętrznych nie są ujawniane dane sygnalisty, czyli ten rejestr zgłoszeń wewnętrznych również jest prowadzony z zachowaniem wszelkiej poufności, jeśli chodzi o tożsamość osoby zgłaszającej naruszenie prawa. I co jest bardzo ważne, pracodawca musi prowadzić ten rejestr zgłoszeń wewnętrznych przez cały czas, a informacje, które są przechowywane, umieszczane w tym rejestrze zgłoszeń wewnętrznych, muszą być przechowywane przez 5 lat od dnia przyjęcia zgłoszenia. Czyli tutaj mamy ten obowiązek pięcioletniego przechowywania tych informacji od dnia przyjęcia zgłoszenia, więc też tutaj pracodawca będzie musiał prowadzić pewne archiwum dotyczące takiego dokonania zgłoszenia wewnętrznego oraz sposobu jego rozpoznania, przyjęcia i przekazania sygnaliście informacji zwrotnej, kiedy to postępowanie zostało zakończone. Taki rejestr zgłoszeń wewnętrznych może być generalnie kontrolowany przez organ centralny, więc też pracodawcy będą musieli tego obowiązku dotyczącego prowadzenia regulaminu zgłoszeń wewnętrznych przestrzegać.
Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Dzisiaj było wyjątkowo krótko w porównaniu do poprzednich filmów, ale mam nadzieję, że ten temat też Was zaciekawił. Widzimy się jutro, już jutro otwieramy 15 okienko w kalendarzu adwokatowym. Do zobaczenia, do jutra.